Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Będzie to przekaz dla zodiakalnych byków na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku. Doczekaliście się, kochani, to znaczy nie wiem, jaki będzie czas pomiędzy nagraniem przeze mnie tego filmu, a wrzuceniem go na kanał. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego września. Będzie prawdopodobnie film wrzucony z poślizgiem, bo muszę nagrać jeszcze Wasz film i później mi zostają jeszcze zodiakalne panny na październik. Także no nie ma gwarancji, że ja to po prostu wrzucę Wam do końca września, te dwa ostatnie filmy. No ale to będziecie wiedzieli, bo ja po prostu też wizje senne miałam pospisywane, nagrywałam filmy też z opóźnieniem, nie od razu tak ad hoc po wstaniu z łóżka, tylko wtedy, kiedy miałam na to wolną chwilę, gdzieś tam pomiędzy czytaniami prywatnymi. No i po prostu może się tak zdarzyć, że film będzie nagrany o czasie, że tak powiem, czyli jeszcze we wrześniu. No na pewno będzie nagrany we wrześniu, bo już tylko mi panny zostały, tak jak mówię, czyli we wrześniu na pewno wszystko będzie nagrane, ale czy będzie załadowane na kanał, tego nie jestem w stanie Wam zagwarantować. No zresztą jak będziecie oglądać ten film, no to będziecie wiedzieli, czy zdążyłam, czy nie zdążyłam. Ja na chwilę obecną nie jestem tego pewna, więc e, oczywiście się postaram, żeby każdy miał swój przekaz o czasie, ale wiecie, że różnie to bywa. Drogie byki, jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmy e, dla znaków zodiaku, dla bliźniaczych płomieni na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku, to wiecie już, jak się będzie ta wróżba październikowa odbywała. Czyli lecimy najpierw z wizją senną, to są dwa bloki tematyczne, bo zawsze w ten sposób sobie to przy-, przygotowywałam, żeby były właśnie przynajmniej te dwa bloki tematyczne. Wtedy szukałam jakichś punktów stycznych z przekazem z kart, czyli karty w ramach pewnego komentarza do tych snów. Czasami było tak, że w ciągu jednej nocy powstał przekaz dla danego znaku zodiaku, dla danej grupy. Czasami trzeba było poświęcić więcej niż jedną noc. U Was to akurat były dwie noce, no ale udało się, kochani, i jakiś tam przekaz wyszedł. Dla kogo będzie ten przekaz? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dla osób, już bym powiedziała tak z góry, patrząc sobie na to, co mi się śniło tutaj dla Was, to bym powiedziała, że dla osób, które długo nie mogły ruszyć do przodu, dla byków, które zasiedziały się w jakimś miejscu, wcale im tam nie było dobrze, ale no z jakiegoś powodu yy, niemożność działania, gdzieś tam jakieś przyblokowanie, z różnych powodów, ale głównie to wasze tutaj jakieś, e, powiedziałabym, blokadki, które mm, powodowały, że nie byliście w stanie ruszyć z miejsca. To głównie tutaj e, myślę, że to o was się rozbijało. No jakieś tam, że tak powiem, rzeczy losowe też mogły być, natomiast myślę, że głównie to były jakieś wasze właśnie Takie wewnętrzne przeszkody, które powodowały, że nie mogliście ruszyć. I teraz tak, na czym te sny polegały? No właśnie, ym, za chwileczkę przejdę do tego bardziej konkretnego, że tak powiem, gdzie właśnie odnosiłby się do tego, co przed chwileczką powiedziałam. Natomiast pierwsza ta wizja senna, pierwszy blok tematyczny, yy, to jest w ogóle śmieszne troszeczkę. Śmiałam się z tego, bo ja tak robię na przykład. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Śmiałam się, bo ja byłam taką osobą z zewnątrz, która patrzyła na jakieś dwie osoby, tak jakby się spotkali jacyś tam znajomi, gdzieś tam się spotkali po drodze, no i wiecie, jak kogoś spotkacie, kogo dawno nie widzieliście, no to sobie z tą osobą rozmawiacie, a to, a tamto, a co u ciebie słychać i takie tam. Natomiast te osoby rozmawiały sobie ewidentnie o moim kanale, <laughs> czyli ja byłam tak z boczku i ja sobie słuchałam właśnie, co te osoby mówią i one mówiły na przykład, czy oglądałeś, oglądałaś ten film, który był ostatnio wrzucony na kanał, no ten taki, wiesz, dla bliźniaczych płomieni, czy coś tam, coś tam. I ta osoba mówiła, tak, oglądałam. Jakiś tam był film taki z opcjami do wyboru, ileś tam tych opcji było. No i jedna osoba tak rozejrzała się, one w ogóle mnie nie widziały. Nie wiedziały o tym, że ktoś się przysłuchuje ich rozmowie, a rozmawiały, że tak powiem, tak szeptem, półszeptem i tajniacko, czyli tak po prostu, że no właśnie nie chciały być podsłuchane przez nikogo, tak po prostu sobie to robiły tajniacko, że tak powiem, gdzieś tam incognito i patrzyły jeszcze, rozglądały się nerwowo, czy przypadkiem ktoś nie słucha, ale mnie nie widzieli akurat, bo to była mężczyzna, to był mężczyzna i to była kobieta i mnie nie widzieli. Natomiast ja stałam tuż obok i słyszałam wszystko, co mówią i obserwowałam właśnie ich zachowanie. No i powiedzieli jeszcze coś takiego, że ta kobieta powiedziała, że nie mów nikomu, do tego mężczyzny tak powiedziała, ale ostatnio jak była wróżba wyboru i tak jeszcze ściszyła głos, więc bardzo mi się chciało śmiać tam po prostu, jak była wróżba wyboru, to ja zamiast wybrać sobie jakąś tam kartę czy jakąś tam opcję, to ja wybrałam sobie, patrząc na tą czasówkę, co była pod spodem, czyli na te liczby, sugerowałam się tylko i wyłącznie tymi liczbami, bo tam było gdzieś em, trzydziesta trzecia minuta, coś takiego tam było, już nie pamiętam dokładnie, co oni tam mówili, ale no sens był taki, esencja tego była taka, że po prostu jak ja daję, wiecie, te wróżby wyboru na kanale, e, czasami jak mam czas, e, jak, jak jestem w stanie to zrobić, to Wam opisuję, w którym momencie, powiedzmy, jaki przekaz się zaczyna, żebyście nie musieli oglądać całości. Czasami jakieś inne osoby, takie dobre duchy tego kanału, jakieś pomocne duszyczki mi pomagają i w komentarzach tam właśnie opisują, że na przykład opcja jeden to jest taka i taka minuta, opcja dwa taka i taka. Jestem Wam tak na marginesie powiem bardzo wdzięczna za tę pomoc, bo ja nie zawsze po prostu mam czas, żeby to sprawdzać, żeby to po prostu tam wypisywać i tak dalej. Więc znacznie, znacznie naprawdę Wasze działanie ułatwia pracę kanału, ułatwia też innym osobom, że tak powiem, współoglądającym, które po prostu nie muszą się wysilać, nie muszą też oglądać w całości filmu.
więc bardzo Wam za to dziękuję. No i natomiast wracając do snu, właśnie ta kobieta była taka speszona i nie chciała, żeby ktoś się o tym dowiedział, bo to, no nie wiem, tak <laughs> wywnioskowałam z kontekstu, że ona to poczytywała za jakieś takie oszustwo, że po prostu tu trzeba było wybrać z kart, a ona sobie gdzieś tam podejrzała numerki i wybrała sobie te cyferki, które jej bardziej odpowiadały. Natomiast ja tak też robię, kochani, chciałam Wam właśnie powiedzieć i zastanawiam się, ilu z widzów mojego kanału właśnie w ten sposób też robi. Jeżeli macie z góry określoną czasówkę tak zwaną, czy sugerujecie się tym? Bo ja myślę, że wiele osób się tym sugeruje. Ja na przykład często po prostu, to jest właśnie wybór też intuicyjny, bo jeżeli ja w pierwszej kolejności na przykład oglądając od czasu do czasu tam zerknę po prostu na jakieś filmy na innych kanałach, no bo wiadomo, że szewc bez butów chodzi, a samemu po prostu się sobie kart nie stawia. No bo to by nie miało najmniejszego sensu, bo nigdy też nie byłoby stuprocentowej pewności, czy to faktycznie nam wyszło w kartach, czy to jest taka powiedzmy jakaś autosugestia, że chcielibyśmy, żeby tak było. No i to właśnie znalazło odwzorowanie w rozkładzie, więc ja sobie nigdy kart nie stawiałam i nie stawiam, ponieważ uważam, że jest to bez sensu, jest to po prostu no nierzetelne. Nigdy bym nie miała stuprocentowej pewności, że po prostu to faktycznie karty mi chciały pokazać, tylko bym się zastanawiała, czy ja przypadkiem sobie sama tutaj nie zasugerowałam czegoś, że, że to nie było po prostu właśnie w ramach takiej autosugestii. Więc innym jak najbardziej, natomiast sobie nie. I właśnie czasami mi się zdarza gdzieś tam zerknąć, jak mam trochę czasu, wieczorem sobie pomedytuję, usiądę, no i czasami gdzieś tam po prostu jakiś, jakaś propozycja mi się pojawia filmu do obejrzenia, sprawdzam sobie po tytule, że no w miarę tam mnie coś interesuje, no to sobie wchodzę. I często jest tak, że zanim na przykład zobaczę te dostępne opcje, czy to są jakieś karty do wyboru, czy jakieś tam kolorowe kamyczki, czy jakieś tam przedmioty, czy cokolwiek, czy jakieś tam na przykład wycinki z gazet, no różne są rzeczy, to czasami mi się rzuci najpierw w pierwszej kolejności w oczy właśnie ten opis z tą czasówką, gdzie po prostu jest napisane, kiedy która opcja występuje. I często właśnie moja intuicja działa tak błyskawicznie, że no każe mi wybrać jakąś opcję po prostu po tych numerach, po liczbach. I już później nawet nie patrzę, jakie tam są przedmioty do wyboru, tylko po prostu sobie odsłuchuję właśnie ten przekaz i powiem Wam, że no nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby on nie był adekwatny do mojej sytuacji, więc jednak w ten sposób też to działa. Także y, tu nie trzeba mieć żadnych wyrzutów sumienia z tego powodu, że się tak robi. Nie jest to żadne oszustwo, bo jeżeli Wam po prostu intuicja podpowiada y, właśnie, że macie w ten sposób dokonać wyboru, no to jest to jak najbardziej jeden z uprawnionych sposobów wyboru. Także to nie jest żadne tam pójście na skróty, nic takiego. No tylko pamiętajcie, że to musi być wybór intuicyjny, a nie po prostu wybór na zasadzie jakiejś kalkulacji, na przykład podliczenia, że a, te cyfry w połączeniu to dadzą mi na przykład taką i taką liczbę, To będzie liczba mistrzowska, no to ja sobie wezmę ten przekazik, bo super liczba tutaj wyszła. To nie na tym polega, nie na kalkulacji, tylko wiecie, na takim właśnie wyborze intuicyjnym. No i właśnie ciekawa jestem, kochani, a propos tego snu dla byków, ile osób tak robi. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli też faktycznie tak robicie, albo Wam się przynajmniej raz zdarzyło w ten sposób wybierać. Jestem bardzo ciekawa, bo mnie się samej zdarza i chciało mi się śmiać właśnie, jak, jak się obudziłam po tym śnie, bo no to jest właśnie coś, co już kiedyś Wam chciałam zadać takie pytanie, ale jakoś tam mi wypadło z głowy i zapomniałam po prostu o tym. A teraz to wróciło właśnie w formie snu dla byka. No, jestem bardzo, bardzo ciekawa. I co to może oznaczać, kochani, ten sen? Ja bym powiedziała, że to jest coś takiego, że liczby w waszym życiu, zwłaszcza ostatnimi czasy, są bardzo istotne. Dostrzegacie jakąś synchroniczność w tym wszystkim. Być może dostrzegacie jakieś powtarzające się ciągi liczb, jakieś powtarzające się numery, no nie wiem. Patrzycie na zegarek, jest powiedzmy czternasta czternaście. Patrzycie sobie na jakąś rejestrację samochodu, jest na przykład, są cztery jedenastki albo trzy trójki na przykład. Taka kumulacja cyfr, albo ciągle gdzieś widzicie na przykład na rachunku ze sklepu, widzicie też jakieś takie powtarzalne cyfry. Ja na przykład dzisiaj miałam rachunek i patrzę i tam było pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem. A ostatnio miałam też jedenaście przecinek jedenaście groszy, także no też mi się często to zdarza i, i te synchroniczności są u mnie też na, na porządku dziennym. Więc ja myślę, że skoro w tym śnie ta kobieta tak się krygowała, tak po prostu próbowała to gdzieś ukryć za wszelką cenę, to może być tak, że wy dostrzegacie jakieś znaki w swojej przestrzeni, faktycznie te liczby są, faktycznie no, nie da się już udawać, że ich nie ma, bo one są po prostu tak narzucające się, ale być może wy sami siebie tutaj jakoś chcecie oszukiwać, że nie, wcale tych znaków nie widzę. Troszeczkę jakbym też widziała u was takie zamykanie się na własny rozwój. Brak ufności w kierunku swojej intuicji, bo ta intuicja działa i ostatnimi czasy jest bardzo mocno rozwinięta. Coś wam podpowiada, ale wy to chcecie tak jakby zepchnąć gdzieś tam do najdalszych zakamarków umysłu i nie do końca, kochani, słuchacie tej intuicji. Nie wiem, z czego to wynika u was, skąd taka blokada, że po prostu no, w jakiś sposób ym, te subtelne podszepty do was docierają, przychodzą, ale wy je tak po prostu odganiacie jak jakieś natrętne muchy. Nie do końca chcecie po prostu zaufać, nie do końca chcecie zawierzyć tej intuicji. Nie wiem dlaczego, być może później się tego dowiemy. I drugi blok tematyczny w tym śnie dla was, drogie byki, to jest takie, taka króciutka sceneczka.
To, to było w jakichś takich wcześniejszych czasach się działo. Stroje takie jakby z epoki wiktoriańskiej, kobieta, mężczyzna. Ta kobieta taka dystyngowana, taka wysoka, smukła, jak topola. Widać, że takie wystudiowane ruchy, takie po prostu no on e troszeczkę byśmy powiedzieli na dzisiejsze realia. No i ten taki absztyfikant, tak bym mogła go określić. To był jakiś mężczyzna, który po prostu ta kobieta sobie szła ulicą yy, i opędzała się troszeczkę tak od niego. To znaczy miałam takie wrażenie, że z jednej strony jej się podoba ta adoracja, bo on tak za nią biegał, skakał, tu rękę jej podawał, pomagał przez kałużę przechodzić, tutaj w ogóle maślane oczka, tutaj jeszcze coś, tu jakieś ramię jej proponował, żeby po prostu miała się czego uchwycić. No gentleman taki w każdym calu. Natomiast ona go traktowała z taką troszeczkę wyższością. I ja tutaj odniosłam takie wrażenie, że jest to mężczyzna, który gdzieś tam o nią zabiega, czyni wszelkimi możliwymi sposobami jakieś atencje w jej kierunku, stara się o nią, być może o jej rękę, być może po prostu no jest to ktoś też w waszym otoczeniu, kto daje wam do zrozumienia, że jest wami zainteresowany, jeżeli jesteście kobietami oczywiście. Natomiast ta kobieta no, nie daje tutaj jednoznacznych sygnałów. To jest taka na zasadzie coś takiego, że jej się to podoba, że jest to zainteresowanie z jego strony, ale ona mu nie daje ani krztyny nadziei. Ona mu pozwala to wszystko robić, co on robi, czyli tam skakać koło niej, zabiegać, biegać jak ten piesek, natomiast ona mu nie daje do końca zielonego światła, czyli tutaj jakby, no nie, żeby nie powiedzieć, że się nim troszeczkę bawi, ale powiedziałabym, że ona no, być może się boi gdzieś tutaj skusić na jakąś relację bliższą, być może po prostu jest taka jakaś poblokowana emocjonalnie, uczuciowo, dostrzega, na pewno dostrzega, jakie są uczucia tego młodzieńca w stosunku do niej, natomiast no, w jakiś sposób się też wzbrania, czyli ona go trzyma na dystans, jest tutaj ewidentny dystans, nie wiem, być może ona um, liczy na to, że zacznie ją adorować ktoś jeszcze inny, natomiast no, tego chłopaka tak traktuje na zasadzie, że no, jak nikt inny lepszy się już nie trafi, no to w ostateczności niech on tam będzie sobie w odwodzie. Natomiast nie do końca jakby była zainteresowana i ja miałam takie wrażenie, bo też byłam tutaj jakby takim obserwatorem z boku, że takie pierwsze skojarzenie, które mi przyszło do głowy, to mimoza. Czyli taka kobieta, wiecie co, bez wyrazu, taka mimoza właśnie, że ani tak, ani nie, ani w lewo, ani w prawo. Taka po prostu no utrzymuje pewien stan rzeczy, bo w jakimś tam zakresie jest jej to na rękę, jest jej wygodnie z tym, ale taka, wiecie, jakby bezuczuciowa, czyli ani w jedną, ani w drugą, tutaj nieokreślona do końca, tutaj pozwala zabiegać temu chłopakowi, ale z drugiej strony też tak jakoś cieplejszych uczuć czy gestów z jej strony w jego kierunku no niestety nie ma. Więc właśnie mi się skojarzyła z taką mimozą i to taka króciusieńka scenka. Więc cóż na podstawie tego, te, tych snów mogę tutaj dla byków wywnioskować? No, ta postawa mimozy tutaj mi wskazuje przede wszystkim to, że właśnie wy nie potraficie się określić. Być może brak wam tutaj jakiejś jasnej koncepcji, jasnego zdania w pewnej kwestii. I znowu jest to spychanie na bok tej intuicji, czyli gdzieś tam faktycznie wy coś dostrzegacie, że coś się dzieje. Niekoniecznie to trzeba odnosić do relacji, czyli że faktycznie jest ktoś w waszym otoczeniu, kto gdzieś tam o was zabiega, natomiast wy tak nie do końca jesteście zainteresowani, sami może nie wiecie, czy jesteście, czy nie jesteście zainteresowani, ale być może po prostu ten młodzieniec to jest też taki symbol jakiejś opcji, która się pojawia u was w przestrzeni, czyli to może być opcja na przykład na zmianę pracy, opcja na jakiś wyjazd, opcja na jakieś spotkanie towarzyskie, opcja tak naprawdę wszelaka w waszym życiu, no w zależności od tego, co nie funkcjonuje, czego wam brakuje. Czyli jest jakaś opcja, która pozwala przełamać taką monotonię dnia codziennego. Jeszcze pokazują wam się zapewne te znaki w postaci liczb. Coś tam faktycznie się dzieje, wy to dostrzegacie, ale mimo tego no nie potraficie jakoś ruszyć z miejsca. Ja myślę, że u was to jest kwestia też podjęcia jakiejś konkretnej decyzji w tej sprawie, bo no nie można też tak cały czas, całe życie być mimozą. Być może październik was po prostu zmusi w jakiś sposób do podjęcia tej decyzji, albo też no stanie się tak, że po prostu ten młodzieniec będzie zabiegał, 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 aż w końcu po prostu jemu się to znudzi i on sam naturalnie zniknie z waszego otoczenia. Być może po prostu no, pójdzie sobie zabiegać o coś innego albo o kogoś innego, jeżeli tu nie będzie jakiejś, jakiejkolwiek, że tak powiem, interakcji z waszej strony, jakiegoś sprzężenia zwrotnego. Oczywiście to może być tylko i wyłącznie przekaz dla wąskiej grupy osób, być może dla kobiet, no być może jest jakiś mężczyzna, wokół którego to pani zabiega, skacze i tak dalej, daje mu do zrozumienia, że jest nim zainteresowana, a ten mężczyzna tak podchodzi do tego z dystansem. Może tutaj być jakby wymiana taka energetyczna jak najbardziej. I zobaczmy, kochani, co dla byków nam się tutaj pokazuje. Hmm, mamy czwórkę kielichów i, i widzicie, jest ta dwójka buław, czyli jest ta konieczność wyboru, faktycznie tu nam się pokazuje. Dlaczego wy tkwicie w tej, w tej postawie mimozy? Bo wy prawdopodobnie nie pogrzebaliście czegoś jeszcze z przeszłości, czyli wy być może liczycie na to, że do was ktoś wróci jeszcze, jakiś dawny kochanek, dawna kochanka, dawna miłość i czekacie, nie chcecie tu wchodzić w nic nowego, pomimo tego, że gdzieś tam adorator się czai, bo wy być może macie nadzieję na to, że wróci ktoś z przeszłości. To jest jedna taka możliwość i to was wstrzymuje tutaj z daniem zielonego światła tej nowej osobie, bo gdzieś tam jeszcze no, nie przebrzmiało echo przeszłości po prostu. Może też tak być, że wy po prostu czegoś tutaj żałujecie, być może nie potraficie podjąć decyzji, bo już podobne decyzje kiedyś tam podejmowaliście w życiu i one okazywały się nie być decyzjami trafnymi. I w związku z tym no, doszliście do takiego punktu, w którym nawet boicie się cokolwiek zrobić, bo nie chcecie, żeby to miało takie same konsekwencje jak kiedyś w przeszłości. Czwórka kielichów to jest taka postawa, że gdzieś siedzicie przygnębieni, nie chcecie wyjść z jakiejś swojej norki, ze swojej kryjówki, nie chcecie tutaj podjąć żadnej interakcji, żadnych działań. Tu nie ma w ogóle patrzenia w przyszłość, więc jeżeli chodzi o jakieś plany, jakieś cele na przyszłość, no to tutaj powiedziałabym jest dosyć ubogo. Ale ta karta, która mi się tu jeszcze pojawiła, numer trzydzieści sześć, każe mieć nadzieję, że właśnie w październiku przełamiecie tą postawę tej mimozy, wstaniecie, podniesiecie się i zaczniecie walczyć, bo tutaj ja nie widzę żadnej walki w tym waszym życiu. Nie widzę po prostu jakichkolwiek starań. Tutaj jest postawa taka, że siedzimy, płaczemy, rozczulamy się nad sobą, jesteśmy rozżaleni, mamy być może jakieś pretensje do losu, bądź sami sobie wyrzucamy, że coś kiedyś zrobiliśmy tak, a nie inaczej. To trzeba o tym zapomnieć i to jak najszybciej, podnieść się po porażce i pomoże Wam właśnie w tym karta numer trzydzieści sześć. To jest ostatnia już karta w tej talii, nazywa się Zimowe Odrodzenie. Mówi o pewności siebie, zręczności, wielozadaniowości. I ta karta mówi nam, być pewnym siebie i to okazać, gdy wokół panuje chaos, to z pewnością sztuka. Ta zdolność w każdym przypadku udowadnia, że w ostatnich latach dojrzałeś, wyzwania cię wzmocniły, a ty teraz możesz kroczyć z podniesioną głową i być szczerze dumnym z osiągniętych celów. Czyli już najwyższy czas, żeby po prostu tutaj podnieść się i kroczyć z dumnie podniesioną głową. Więc ja myślę, że październik rzeczywiście może Wam przynieść taki impuls do podjęcia wreszcie decyzji, że ja już wreszcie nie chcę siedzieć w tym dołku, ja się chcę ruszyć, bo ja chcę coś zmienić w moim życiu, bo tutaj wcale mi nie jest dobrze, ja się tu już po prostu źle czuję. I to jest też, rodzi się jakby z postawy takiego buntu. Ja już nie chcę więcej cierpieć, nie chcę więcej siedzieć pod tym drzewem i płakać. Ja nareszcie chcę, żeby coś w moim życiu się zmieniło. I zobaczycie, jaka tu będzie, jeżeli podejmiecie faktycznie jakąś decyzję tutaj wreszcie, przestaniecie stać w rozkroku, to powinna tutaj nastąpić naprawdę lawina zdarzeń. Przede wszystkim wzrost waszej pewności siebie. Myślę, że październik to będzie tak naprawdę dopiero początek, bo tutaj okres zimowy to będzie takie wasze przebudzenie. Widzicie, inni zapadają w sen zimowy, a wy akurat w okresie zimowym, drogie byki, będziecie się budzić do życia. Czyli ja bym powiedziała, że październik to tak powoli, powoli nabieracie rozpędu, natomiast listopad, grudzień, styczeń, tu będzie faktyczne pole do popisu dla byków. Tutaj faktycznie Coś się ruszy w waszym, w waszą stronę, zaczną napływać też okoliczności z racji tego, że wy po prostu zaczniecie działać, zaczniecie być bardziej pewni swoich działań. Być może to też będzie wynikało z tego, że zaufacie wreszcie tej intuicji, dostrzeżecie te znaki, które są wam dawane, no i wykorzystacie je w takim codziennym życiu. Po prostu będziecie podążać za tymi znakami, a nie udawać, że one gdzieś tam nie istnieją. No tak widzę ten wasz przekaz, kochani. E, oczywiście czekam na jakieś weryfikacje z waszej strony, jak zawsze. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę e, i mam nadzieję, że spotkamy się oczywiście za miesiąc w kolejnym dla was czytaniu miesięcznym. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia. Pa, pa.